Witajcie kochani w kolejnym odcinku Parrot Planet. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat Żako. Żako to najpopularniejsze papugi afrykańskie. Ich długość ciała to mniej więcej trzydzieści do czterdziestu centymetrów, wagę zaś osiągają mniej więcej do pół kilograma. Wyróżniamy dwa gatunki żako, żako liberyjskie i żako kongijskie. U mnie właśnie na głowie siedzi żako kongijskie. Są jednymi z najbardziej popularnych gatunków papug trzymanych w domach. Ich zdolności naśladowcze są nie do podrobienia. Natomiast ich inteligencja może być porównywana do kilkuletniego dziecka. Są to papugi niezwykle inteligentne, raczej prowadzą tryb y, spokojnego obserwatora wydarzeń, nie spędzają tak dużo czasu na zabawie jak Amazonki czy Afrykanki. Żako w domu potrzebuje ciągłej stymulacji w celu rozwoju, jednakże są to też ptaki niezwykle wrażliwe na wszelkie zmiany środowiska. Dlatego życie z żako powinno mieć określoną rutynę, która zapewni papudze poczucie bezpieczeństwa. Ptaki te z samotności, frustracji i nudy mają tendencję do wyskubywania piór. Są to jedne z trudniejszych do prowadzenia papug w domach. Posłuchajmy, co do powiedzenia na temat żako ma nasza niezawodna ekspert doktor Ines Szotowska.
Żako są znane ze swojej inteligencji, przez co no, są dość popularnymi papugami, z tych większych, utrzymywanych w domach. W związku z czym jednak są zdecydowanie częstym pacjentem gabinetu weterynaryjnego, też ze względu na ich pewne specyficzne problemy, do których mają predyspozycję, a mianowicie tutaj głównie przodują dwie kwestie. Niedobory wapnia i zaburzenia behawioralne, które wynikają między innymi z niezaspokojenia ich potrzeb, a im wyższa, im większa inteligencja, tym większe są te potrzeby. Wracając do niedoboru wapnia, pierw sobie pokrótce to omówimy. Żako, dlaczego to nie jest do końca wiadome? Akurat u nich to się zdarza najczęściej. Natomiast te niedobory wapnia to nie są związane często tylko bezpośrednio z samą zbyt niską, niską podażą wapnia w diecie, natomiast z brakiem witaminy D, która jest wytwarzana przy udziale promieniu, promieniowania ultrafioletowego, tak jak u nas. W związku z czym papugi nie mające dostępu do bezpośredniego światła słonecznego, to przez szybę się nie liczy, bo niestety szyby zatrzymują promienie ultrafioletowe, będą bardziej predysponowane do tego. I u żako te objawy niedoboru wapnia no, potrafią być dość spektakularne, ze względu na to, że ciężkość niedoboru też jest często większa, jest, te niedobory są cięższe niż u innych gatunków i poziom wapnia osiąga niższe wartości, zanim właściciel cokolwiek zauważy i, że tak powiem, wdroży to odpowiednie postępowanie, w związku z czym nawet mogą się one objawiać zaburzeniami neurologicznymi, jak na przykład drżenia mięśni, czy też wręcz drgawki. Papuga może nie być w stanie nawet stać, może leżeć po prostu i, i mieć jak ataki drgawek. I ktoś by podejrzewał padaczkę, że to jakiś problem czysto neurologiczny, a to jest po prostu, po prostu w cudzysłowie, zwyczajny niedobór wapnia. Przejdźmy jeszcze teraz do zaburzeń behawioralnych. Tutaj jest kwestia taka, że tak jak już wspomniałam, ze względu na swoją wysoką inteligencję, żako mają bardzo duże potrzeby, w związku z czym niezaspokojenie tych potrzeb umysłowych i emocjonalnych będzie skutkowało zaburzeniami w tej sferze i frustracją. To może się objawiać w bardzo różny sposób. Mogą to być stereotypie, czyli to, co kojarzymy z zoo, gdy zwierzęta na przykład w za małych klatkach chodzą od jednego krańca wybiegu do drugiego, czy też najbardziej znane u papug, najbardziej kojarzone z papugami, skubanie piór, które jakby się wydawało, no nie można też diagnozować tego tak prozaicznie, że to zawsze jest problem, że na przykład papuga jest zestresowana, czy też jej się nudzi, bo czasami tutaj podłoże może być yy, medyczne. Natomiast w tym momencie nie będę się o tym rozpowiadać. Chodzi o uczulenie opiekunów, yy, z czym najczęściej, jeśli mają taką papugę, bądź myślą o takiej papudze, yy, to z czym najczęściej możecie się Państwo spotkać. Więc tutaj u żako będą zdecydowanie te dwa główne problemy. Niedobór wapnia i e, zaburzenia behawioralne, które mogą przybierać postać e, stereotypii, apatii, e, nadmiernej wokalizacji, czyli krzyczenia, agresji i skubania piór, czy wręcz samookaleczania się.
Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dajcie znać, czy macie może żako w domu, czy jest to może Wasz wymarzony gatunek. Ja się z Wami na dzisiaj już żegnam. Wpadajcie do naszego sklepu Parrot Planet. Możecie wpaść również na mojego bloga, gdzie mam kuzynów papug e, e, Żako, papugi afrykańskie e, na moim Parrot Disaster. Wpadajcie też do nas na grupę Papuziarze Projekt Ptasia Edukacja. No i co, widzimy się za tydzień.